Dzień dobry. Przede wszystkim chciałam pogratulować tutaj drużynie z Dąbrowy 3 punktów. Myślę, że no dzisiaj w każdym elemencie drużyna z Dąbrowy była od nas lepsza. Przede wszystkim jak tutaj patrzymy w statystyki, no to w blokach jest 11-3. My cały tydzień pracowałyśmy nad tym, żeby ustawiać się odpowiednio do lewoskrzydłowych i dzisiaj nie mogłyśmy ich w ogóle zatrzymać. I tutaj też gratulacje dla dziewczyn. No u nas przede wszystkim też więcej błędów własnych, także myślę, że nad tym musimy pracować. Były takie momenty, w których nawiązywałyśmy walkę, ale w efekcie końcowym no, drużyna z Dąbrowy okazała się lepsza, no i mamy nad czym pracować i na pewno nie zwieszamy głów, pracujemy dalej i myślę, że to wszystko. Dziękuję.
Tak, dziękuję bardzo za gratulacje. Jesteśmy bardzo szczęśliwe, bo zdawałyśmy sobie sprawę, że może to być trudny mecz, a udało nam się go wygrać za 3 punkty. Rzeczywiście ta gra układała nam się dosyć dobrze, bo za wyjątkiem pierwszego seta, gdzie zrobiłyśmy trochę punktów, błędów właściwie w przyjęciu, później już ta gra układała nam się znacznie lepiej. Dużo lepiej zagrywałyśmy i przede wszystkim nasz atak był skuteczniejszy.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Gratuluję zwycięstwa. Bardzo fajny mecz w wykonaniu Dąbrowy. U nas troszeczkę inaczej z tą fajnością. Staraliśmy się bardzo, bardzo chcieliśmy. Widzieliście Państwo, że mieliśmy momenty, że chcieliśmy prowadzić równorzędną walkę, ale no doświadczenie i tutaj umiejętności zawodniczek Tauronu pokazały, że na razie jeszcze nie pozwolą nam wygrać ze sobą, ale nie zwieszamy głów. Dalej trenujemy ciężko, będziemy walczyć. Dziewczynom z Tauronu życzymy powodzenia w lidze i do zobaczenia.
Well, thanks for the congrats. It was we got a goal in the beginning of the season. We wanted to start with 9 points in the first 3 rounds. We achieved it, so we are very happy about it. It's never happy playing at home, being kind of favorite. You're carrying the responsibility of getting the result that you're looking for, and we did it. We struggled in the beginning quite a lot with the reception. We were quite sure that they were going to take some risks in the service. They put our reception under pressure in the beginning of the match, and then we found a way to stabilize it. As soon as we wait a second, <laughs> as soon as we stand at the reception, we were able to play as we wanted in inside out.
Dobry wieczór, mam nadzieję, że zapamiętam wszystko, bo się bardzo rozwinął. Okej. Na początku sezonu założyliśmy, że chcielibyśmy uzyskać 9 punktów w pierwszych trzech meczach, co się udało. Z początkiem pierwszego seta mieliśmy troszkę problemów z przyjęciem. Zakładaliśmy, że przeciwnik zaryzykuje zagrywką. Natomiast no, nie jest na pewno łatwo, bo presja własnego parkietu plus ta zagrywka przeciwnika spowodowała, że mieliśmy problemy. Natomiast później zaczęliśmy grać już lepiej.